Lot do domu.
490 to Heathrow Terminal 5.
Co prawda 2 tygodnie szybciej niż zapowiadano, ale no to korzystam.
Social distancing guidance from Public Health England and the government. We thank you.
No i mamy swój lotdodomu. Znaczy mam swój lotdodomu. Generalnie planowałem powrócić do Polski miesiąc, 2 miesiące temu. Nawet troszkę szybciej, około 3 miesięcy temu. 3 miesięcy się przygotowywałem do wyjazdu. I złapała mnie epidemia. Znaczy cały świat. Więc korzystam z okazji i wracam do domu lotem do domu. Więc zobaczymy, jak ten lot będzie przebiegał. Na razie wszystko przebiegło płynnie. Odprawa paszportowa, odprawa security, więc generalnie spoko. Wydaje mi się, że dość ciekawe było to, że nie ma limitu bagażowego. Można zabrać słonia. I wszystko można zabrać. Generalnie ja miałem 2 ciężkie walichy. Normalnie podejrzewam, zostałbym obciążony za to jakimś słonym ekstra,
For security reasons, baggage left unattended will be removed and destroyed.
jakąś słoną ekstra dopłatą. A tu proszę. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Polacy wracają masowo do domu. Nie do końca to prawda. Heathrow puste. Okolice puste. Więc może dlatego tak wszystko to przebiega dość płynnie. Zobaczymy, co będzie dalej. Lotdodomu. W ogóle wydaje mi się, że czas, który nam dano przeżywać, jest unikalny na skalę świata i unikalny na no, frazes oczywiście, ale unikalny na skalę mojego życia. Chyba nigdy nie będę miał okazji spojrzeć na to, jak funkcjonuje świat w czasach tak globalnego kryzysu światowego oraz tego, jak trzeba będzie sobie radzić po powrocie. Zobaczymy. <clears throat> 3 miesiące temu planowałem wracać zupełnie inaczej, do zupełnie czego innego. Teraz wracam do zupełnie czego innego. Zobaczymy, jak to się odbije na mnie. W ogóle dawno nie było vloga takiego z podróży. Bo nie było podróży. Teraz jest podróż. Lot do domu.
No to zaczynamy odprawę do Warszawy. Jak widać, wszędzie ma być dystans co najmniej metra, ze względu na procedury bezpieczeństwa. Chyba jeszcze nigdy nie widziałem tak pustego lotniska, słuchajcie. Nigdy. No, witamy Warszawa. No, powiem wam szczerze, że jestem bardzo zaskoczony organizacją tych lotów do domu. Może tak, czym się różni taki od takiego normalnego lotu? Przede wszystkim nie chodzą stewardessy i stewardzi. Jakby kontakt ograniczony jest do totalnego minimum. Taki też był komunikat mówiący o tym, że w związku z tym, żeby dbać o bezpieczeństwo obsługi, to ten kontakt będzie ograniczony do minimum. Co tam potem było? Potem musieliśmy wypełnić te karty lokalizacyjne. Było dwa razy mierzenie temperatur. Było dwa razy mierzenie temperatur. Teoretycznie powinno być trzeci raz, ale nie było. No i co? Wylądowaliśmy. Następnie obsługa kazała nam siedzieć na miejscach. Tak jak zawsze się wstaje, to kazała nam siedzieć na miejscach i musieliśmy czekać, aż wejdzie wojsko, które odbierze od nas karty lokalizacyjne.
I potem była odprawa. Ale długo czekaliśmy jeszcze w samolocie po to, żeby rozładować ruch na odprawie celnej, żeby dwa różne samoloty ze sobą się nie mogły zmieszać. Podejrzewam, że chodziło o bezpieczeństwo epidemiologiczne. I co? No i czekaliśmy na odprawę i na tej paszportowej. Na odprawie paszportowej trzeba było podać adres, gdzie się będzie przebywało na kwarantannie. No i tyle. Teraz czekam na busa, który mi zawiezie za darmo, czyli w cenie biletu do Szczecina. No i w ogóle można było wziąć sobie wodę, Pepsi, jedzenie, wszystko za free. No, tak więc teraz czekamy na busa.
Samo powiedzieć na
No dzień dobry, trzeci dzień kwarantanny. O Jezus Maria, nawet nie wiedziałem, że siedzenie w domu bez możliwości wychodzenia z tego domu jest tak uciążliwe i może być tak uciążliwe dla mózgu. No dobra, jak to wygląda? Generalnie rzecz biorąc, za chwilę zobaczycie, jak wygląda obsługa aplikacji kwarantanna rządowej. Ta aplikacja pozwala lokalizować daną osobę na kwarantannie i dzięki tej aplikacji jakby policja nie musi odwiedzać Ciebie codziennie, żeby sprawdzać, czy na tej lokalizacji jesteś. Sprawdzałem możliwość zalogowania się do tej aplikacji przez 3 dni chyba, przez 2,5, 3 dni. Ciągle wyskakiwał komunikat, że moich danych jeszcze nie ma w systemie, więc nie ma możliwości, żebym z tej aplikacji korzystał. Ale okazuje się, że dzisiaj rano, tada, mogę już z niej korzystać i mogłem zrobić pierwsze zadanie, które polegało tak naprawdę na zrobieniu sobie super sexy selfiaczka, tylko po to, żeby pewnie wysłać dane lokalizacyjne, ponieważ aplikacja korzysta z GPS-u w telefonie, oraz pokazanie swojego ryja po to, żeby pewnie tam ktoś, kto to weryfikuje, mógł sprawdzić, że pod tym adresem zrobiłeś to zdjęcie i wysłałeś do Wielkiego Brata. Więc tak naprawdę tylko na tym polega ta aplikacja. Dostajesz SMS-a, że za 2 minuty będzie dostępne dla Ciebie zadanie i na wykonanie tego zadania masz 20 minut. Jeżeli tego nie wykonasz, to pozostaje Ci przyznane kolejne 10 minut, w sensie, że masz kolejne 10 minut po przypomnieniu na wykonanie tego zadania. No i jak go nie wykonasz, to musisz chyba oddać nerkę.
Albo zaśpiewać Sławomira, albo nie wiem co. Więc musisz mieć ciągle naładowany telefon i na dźwięku. Jest to pierwszy dzień korzystania z tej aplikacji, więc miałem dzisiaj 3 zadania poranne, koło 18, nie, koło, czekajcie, koło 17 i podejrzewam, że będzie jeszcze jedno wieczorem. No i to tyle, no. I przez te 3 dni wstecz, w sensie tam te 2,5 dnia, bo przyjechałem w sobotę, nikt się nie pojawił, nie zapukał i nie sprawdził. W sensie nie było policji. Podejrzewam, że nie mieli danych, bo to był weekend, ale podejrzewam, że dzięki tej aplikacji nie muszę się kontaktować z policją, żeby potwierdzić swoją lokalizację. Co jeszcze? W tej lokalizacji można złożyć zapotrzebowanie na pomoc, na przykład na jakieś niezbędne zakupy, jeżeli nie ma możliwości ktoś tego zrobić dla ciebie. I chyba można tam przeczytać podstawowe informacje o koronawirusie. Więc tak naprawdę to tyle. Nie wiem, czy będą jeszcze jakieś kolejne zadania, pewnie jeżeli będą, to będzie update, ale póki co tak to wygląda, tak wygląda obsługa aplikacji kwarantanna. No i to tyle. Dzień trzeci. No. Ciao.
A, zapomniałem. Jak było spoko, to tam, nie? Tam wiecie. Jeszcze można subskrybować. Albo nie.